Bardzo dobrze, jak widać, paczek mamy całe mnóstwo, jest bardzo dużo już paczek zawiezionych, część w trakcie, część przyjedzie jutro, także po prostu no, jesteśmy naprawdę pod wrażeniem hojności naszych darczyńców.
Ile w tym roku rodzin?
Rodzin w tym roku mieliśmy włączonych 45, także całkiem sporo. Wszystkie bardzo szybko znalazły darczyńców, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni, bardzo się cieszymy, bo naprawdę no, część darczyńców już była takich stałych, którzy znają nas, znają projekt, włączają się po raz kolejny, więc na pewno było łatwiej.
Pod koniec było tak, że jeszcze szukaliście tych darczyńców, co się udało znaleźć.
Tak, szukaliśmy, tak, dlatego że jeden z darczyńców był problem tutaj z darczyńcą, bo przestał reagować na telefony, nie odbierał, nie odpisywał na SMS-y, na maile i tutaj byliśmy po prostu troszeczkę zaniepokojeni, no ale w końcu udało się, okazało się, że tam było jakieś drobne nieporozumienie, no i darczyńca nadal jest ten sam, który był, także super.
I jak te pierwsze reakcje, bo już paczki trafiły do kilku rodzin dzisiaj.
Tak. Tutaj myślę, że największe wrażenie to zawsze jest u tych nowych wolontariuszy, którzy pierwszy raz są w projekcie, to oni są naprawdę najbardziej tacy, no, najbardziej przejęci, największe wrażenie na nich to robi. Ale myślę, że każdy, bo tu koleżanki przed chwilą wróciły od rodziny, to mówią, że się prawie popłakały, bo no wiadomo, no, to są emocje nie tylko darczyńców, którzy przywożą te paczki, ale też w momencie przekazania to rodziny i sami wolontariusze, którzy jeżdżą, to naprawdę to są niesamowite emocje.
Ciechanowska paczka się rozrasta. Ilu wolontariuszy w tym roku?
W tym roku 28, także coraz więcej. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku też damy radę, może w jeszcze większej ilości. Oprócz tego jeszcze mamy dwa poboczne rejony, czyli Glinojecki i Regimino Pinogóra. Także też blisko.
Czy były jakieś nietypowe potrzeby, jeśli chodzi o tegoroczną paczkę?
To znaczy kilka osób, kilka rodzin potrzebowało łóżka. To takim może takim nietypowym potrzebą było łóżko piętrowe. Po prostu, bo mała powierzchnia mieszkaniowa, więc to u nas się rzadko zdarza, żeby taka była potrzeba. No oprócz tego, no wiadomo, takie głównie to są podstawowe rzeczy, czyli żywność, prawda, jakaś tam chemia, no takie artykuły pierwszej potrzeby, na które najwięcej po prostu idzie tych funduszy. O może nietypową potrzebą jeszcze powiem, była karma dla kotka, którą chciała jedna z naszych rodzin, ponieważ dziewczyna choruje na chorobę nowotworową i w tej chwili dostała pozwolenie od lekarzy, że może mieć tego kotka, no i właśnie chciała tą karmę dla kotka. Także mówię, to takie, może to taka najbardziej nietypowa <laughs> potrzeba.
Mhm. Proszę powiedzieć, co w planach?
Co w planach, jeśli chodzi o Szlachetną Paczkę? Rozumiem, po dzisiejszym finale odpoczywacie.
Tak, po dzisiejszym finale, dziś, jutro, takie najbardziej dwa takie największe i najcięższa praca dla wolontariuszy, bo to wszystko się kumuluje na te 2 dni. I potem tak, troszeczkę odpoczynku, ale też nie całkiem, dlatego że trzeba podziękować darczyńcom za to, co zrobili, czyli wysłać tak zwany prezent dla darczyńcy. Jest to opowieść wolontariusza, przekazanie relacji z tego, jak przebiegało przekazanie paczki konkretnie już rodzinie. Także to jest też świetna sprawa dla darczyńców, bo mogą sobie przeczytać, bo część jedzie, ale większość nie, bo większość woli pozostać anonimowa.
Jak więcej wolontariuszy? Marzeno, Ciechanowska Paczka to ogromny sukces. Ty zostałaś koordynatorem wojewódzkim. Coraz więcej wolontariuszy, ludzi. Co wpływa na ten sukces? I darczyńców oczywiście coraz więcej.
I darczyńców coraz więcej. W tym roku policzyliśmy, że w całej Polsce zaangażujemy w Szlachetną Paczkę około miliona osób. To jest w ogóle już ogrom ludzi. To są wolontariusze, darczyńcy, rodziny, dobroczyńcy, czyli po prostu rzesza ludzi, która jest włączona w ten projekt. A dlaczego oni wszyscy się włączają? Wydaje mi się, że to ta mądra pomoc, czyli to, że wiemy, komu pomagamy i że odpowiadamy na konkretne potrzeby rodzin. I też darczyńcy wiedzą, jak ta pomoc potem została przyjęta, bo otrzymują taki prezent dla darczyńcy, to jest relacja z tego, jak rodzina przyjęła ich pomoc. Więc to powiązanie właśnie tych darczyńców i rodzin, którym pomagamy, to myślę, że to jest coś wyjątkowego w Szlachetnej Paczce i to przyciąga ludzi.
Policzyliście, ile paczek jest w tym roku?
Liczymy po kolei, ale są to bardzo duże już liczby, bo niektórzy przywożą, tak jak tutaj widzicie Państwo, 12 paczek. Tam jest 25 przygotowane przez jedną z ciechanowskich szkół, więc naprawdę jest ogrom. A w tym roku w Ciechanowie pomagamy 45 rodzinom.
Jakie to są rodziny? Rodziny wielodzietne, rodziny, które czego najbardziej potrzebują?
Mamy bardzo różne rodziny. Mamy rzeczywiście rodziny wielodzietne, ale mamy też osoby starsze i samotne, do których bardzo ciężko jest nam dotrzeć, bo mało kto o nich pamięta. I takie osoby najczęściej potrzebują bardzo prozaicznych rzeczy, żywności, na to, żeby mieć piękną wigilię i piękne święta, a czasami po prostu ciepłego koca. Więc te potrzeby bardzo zależą właśnie od rodzin. Mamy też oczywiście rodziny wielodzietne, gdzie no, ogromną potrzebą są buty dla każdego dziecka, ciepłe buty na zimę. No wiadomo, że tam, gdzie są dzieci, darczyńcy przygotowują też zabawki, bo to są pewnie jedyne zabawki, które te dzieci dostaną na święta. Ale też mamy no, mnóstwo różnych rzeczy. Są kołdry, jest pościel, jest bardzo dużo środków chemicznych, bo to jest ogromny wydatek dla takiej rodziny i to jest też dla nich bardzo duże wsparcie.
Marzena, jakbyś oceniła tą szlachetną paczkę, która, no ty już jesteś taką liderką wojewódzką, prawda? Ale też wydaje mi się, że ta nasza szlachetna paczka bardzo się rozrasta, łączy coraz więcej ludzi i jest chyba, wybija się na tle innych, no nie chciałabym oczywiście nikogo urazić, ale na tle innych paczek w całym kraju.
Ja myślę, że w Ciechanowie Szlachetna Paczka jest bardzo dużym sukcesem i to widzimy w tym roku, ponieważ już po tygodniu znaleźliśmy wszystkich darczyńców. W tamtym roku szukaliśmy darczyńców przez 3 tygodnie, a w tym roku przez jeden tydzień. I też gdy spojrzeliśmy na tą listę tych darczyńców, którzy wybrali nasze rodziny, to widzimy, że są to osoby, które do nas wróciły. Mamy bardzo dużo darczyńców, którzy robili paczkę rok temu, 2 lata temu, nawet tych, którzy są z nami już od 5 lat, czyli od początku Szlachetnej Paczki w Ciechanowie. I to jest też dla nas ogromna wartość, że ci ludzie do nas wracają, że czują tą moc mądrego pomagania i chcą to robić dalej.
To jeszcze kilka słów na temat darczyńców. Kim są ci darczyńcy? Zazwyczaj by się wydawało, że żeby stworzyć taką paczkę z iluś tam paczek, trzeba no jednak mieć trochę tych pieniędzy. Czy to są ludzie bogaci, czy też ludzie, którzy chcą się podzielić tym, co mają?
Ja bym powiedziała, że są tacy normalni ludzie, <laughs> tak jak ja i ty. Siła Szlachetnej Paczki tkwi w paczce. Więc jeżeli udaje się darczyńcom zaprosić wiele osób do projektu, do tego współtworzenia paczki, no to wtedy mamy takie efekty jak właśnie 20 paczek. Paczki często przygotowują szkoły. I nawet gdy pytamy darczyńców, ile osób przygotowali paczkę, to to są ogromne liczby. W szkołach to jest około 100 osób. Nawet takie osoby prywatne przygotowują, zaangażując 10, 15 osób, swoich znajomych, rodzinę, przyjaciół. Więc jest to ogromna rzesza ludzi i naprawdę nie trzeba być bogaczem, żeby być darczyńcą w paczce. Wystarczy trochę chęci i po prostu zarażenie tą mądrą pomocą innych dookoła.
Rozumiem, że teraz po finale trochę odpoczywacie, a co potem?
Nie, nie, nie odpoczywamy. W ogóle nie odpoczywamy. Teraz od razu po finale będziemy wysyłać prezenty darczyńcom, to znaczy te relacje dotyczące tego, jak paczka została przyjęta. I chcemy, żeby te wszystkie relacje doszły do naszych darczyńców przed świętami, żeby oni też poczuli, co dobrego zrobili dla innych. W styczniu będziemy się cieszyć. Będziemy mieli galę wojewódzką, galę ogólnopolską, więc tutaj to jest czas, styczeń to jest czas cieszenia się. No a od lutego zaczynamy już ciężką pracę nad kolejną edycją Szlachetnej Paczki.
I jeszcze ostatnie pytanie. A wolontariusze to przeważnie ludzie młodzi?
Nie tylko, nie tylko. To przekrój wiekowy jest bardzo różny, bardzo różne zawody. Więc tak naprawdę każdy może zostać wolontariuszem Szlachetnej Paczki, kto już skończył 18 lat. Wystarczy trochę chęci do pomagania, a reszty wolontariusze nauczymy.
Dziękuję ślicznie.